No halo, siemanko, cześć. Nowy sezon mamy Fortnite'owy i klasycznie odpalamy. Zobaczymy, co jest nowego, jak wygląda nowy karnecik. No i wiadomo, ten początkowy cinematic. Obejrzymy go? Obejrzymy go jeszcze raz. Zobaczymy tego Jonesiego, bo w sumie fajny jest ten cinematic, a to w sumie tylko minuta czasu, to możemy go sobie zobaczyć. <laughs> Najlepszy z tego cinematica to tutaj jest ten banan, który za chwilę będzie nienawidził Jonesiego, nie? Mamy Skull Troopera starego i najlepszy event, jaki był w grze. I ten śnieg cały. Oby tylko był zabrany śnieg, oby śniegu nie było, nie? Tak naprawdę nie sprawdzałem w ogóle przecieków, jakie, co tam dalej będzie, tylko widziałem ten cinematic. Starałem się raczej nie patrzeć. O, i mamy tego. <laughs> Mamy tego bananka. Starałem się jakoś w przecieki nie zagłębiać, żeby po prostu mieć takie wow, jeśli jak będę nagrywał ten filmik. Dobra, siup. Słyszałem właśnie o tym, że to dostaniemy, nie? O, jaka muzyka! <laughs> Tego nie widziałem. Uuu. Taki sobie skin. <laughs> Dobra. Uuu, ta pierwsza babka wygląda mega fajnie. To jest ta driftówka, nie? Ale ona mega spoko wygląda. Coś tutaj dostaliśmy. Ten taniec dostaliśmy, dobra. Jak wygląda lobby? Nieźle. Nieźle. Patrzymy, jakie są skiny w tym karnecie, w tym sezonie. Jak to wszystko będzie wyglądało. No, zobaczymy, czy Epic Games tutaj się poprawi w tym sezonie. Ogólnie to są takie trochę remodele tych starych jakby na tej samej zasadzie, nie? Ale wyglądają fajnie. Na pewno ta babka wygląda fajnie. Jakie ona ma przejście tam? No to już się w takiego drifta typowego zamienia. O, to jest fajne. Na biało? Na biało wygląda mega spoko. Uuu. Ten czarny styl. O, już ten płaszcz to tak może... Chociaż może on jeszcze taki duży nie jest, to? Ale zdecydowanie bez płaszcza najlepiej. To też fajne. Takie ciemne style fajne są. No, fajne, fajne. Ten co tam ma zmienionego?
Też ma 8 styli, gościu. <laughs> O, to wygląda jak ten z trzeciego sezonu. Drugiego? Nie, z trzeciego. A to chyba tylko kolorki będą, nie? A nie! No, taki złomiarz wygląda dobrze. To spoko. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, co to jest. Chyba nikogo nie interesuje. Tak samo, pierwsza lotnia. Od tego złomiarza, nie? Złomolot. <laughs> No spoko lotnia, fajna. To jeszcze jakieś malowania. A jak to pierwsze malowanie? Popcorn? Dobra, walimy dalej, zobaczymy, co tu dalej jest. Nic ciekawego. I pierwsze kilofy, odkrywcy kosmosu. Okej. Całkiem spoko. Taniec, przechodzony. Fajny taniec. Może być. Muga. O, całkiem ładna, nie? Chociaż nie wiem, czy jest dopracowana tutaj przy tych samych końcach. Zobaczymy, jak to w grze będzie wyglądało docelowo. To całkiem... To jest, co się zmieniło. To całkiem ładne. Takie jak na zielone może być. No, jeden z fajniejszych skinów, nie? Jeden z fajniejszych skinów tego sezonu. <laughs> W tej wersji. Mega fajnie wygląda. Będę czekał na pewno na niego. A to te pieski jak zwykle to chyba nikogo nie obchodzi. <laughs> Ale fajne. <laughs> Dobra lotnia. Kolejny taniec. Znowu przechodzony. A, może być. Bez szału. Uuu, animowany. Animowane malowanie, to tak jak ten. Jak od dźwięku te, nie? Jak muzyka leci. Całkiem fajne malowanie. Całkiem spoko. Rzuć butelką. Pewnie jakieś zadanie z tym będzie. Kolczasta torba. A ja nie jestem zwolennikiem jakichś takich plecaków dziwnych. Dwa talerze. I muzyka to jakaś leci. I pewnie jakiś skin będzie odnośnie tego. Co to jest za zestaw? A nie chcę się odpalić już. Ale lecimy dalej, zobaczymy. A i od tego tutaj będzie lama. Dobra. A znowu lama? Naprawdę, to są stare skiny zmienione, nie? W takiej nowszej odsłonie. Fajne spadanie. Podoba mi się. A ta lama? 6 styli. A znowu z lamą? Tak trochę. Da się mu czapkę zdjąć w ogóle?
Będzie ściąganie czapki, czy nie? Chyba nie. Chyba wszystkie będą w tej czapce. No. <laughs> Bąbelki. <laughs> To fajne. Znaczy bańki. Fajny taniec. Tu jakieś rzeczy, które... A, tu jest bez maski. No to bez maski? Całkiem spoko. Bez maski całkiem fajnie wygląda. Kosa. Ładna kosa. Taka też nowoczesna, nie? Zobaczymy, jak mapa będzie O, to ładne. Kevin. Kevin! <laughs> No to spoko, animowane jeszcze ten malowanie na broń. Wszystkie tańce w tym sezonie są przechodzone. Ładny taniec. Podobają mi się póki co tańce. Tu mamy spadanie jakieś. Ale fajne spadanie. Uuu. Coś innego. Coś innego. Coś fajnego. O proszę. Disco mistrzyni. To też jest tej babeczki chyba z drugiego sezonu, nie? Takie jakby odświeżone. A powiem wam, że te skiny damskie wszystkie ładnie wyglądają. W sumie jak dotychczas spoko te skiny. O, tutaj z Bobem to chyba inny ten. Inne włosy, tak? Ale te włosy takie sobie. Łamanie karku. Takie breakdance. <laughs> A to jest jeszcze lotnia. Co to? Ej, to są jak w tych gierkach takich starych na jakiegoś Pegasusa czy coś było. Z tymi statkami latanie. <laughs> Nie podoba mi się, ale okej. Ta smuga ładna. To do tej disco mistrzyni pasuje, nie? Okej, całkiem ładne. Jakie ma style? O. No, z tą czaszką styl spoko. Z czaszką spoko styl. Astronauta, no okej. Lepszy na pewno niż ten w trzecim sezonie, co był.
No to jeszcze takiego dostał, taki styl dostał. Stalowe skrzydło. Smok ładny. Takie jak te były do kupienia chyba te smoki, nie? To na tej samej zasadzie, tylko że jeszcze taki stalowy, fajny. Do tego gościa pewnie będzie pasował, właśnie do tego ostatniego. Uuu. Drifta malowania. Fajnie, że te animowane malowania podawali. To tutaj mamy na końcu. No oczywiście jakiś skin do niczego się nie nadający. Największy ze wszystkich. A bo to jest odświeżony Black Knight, nie? To ma te wszystkie te od Black Knighta. Ale wygląda nie za specjalnie. <laughs> O i shielda jeszcze ma takiego. Nie wiem. Te skiny z ostatniego stage'a. Chyba najładniejsza ta Lux chyba była. Dobra, odpalimy jakiegoś nowego skinka. Odpalimy tą babkę. A jej damy kilo w kilo. Dobra, ten biały. Niech sobie będzie. I musimy zobaczyć, jak wygląda mapa. Odpalimy solo gierkę. Zobaczymy, jak ta mapa nowa wygląda. Wyzwania już są. Ej, coś się zmieniło w wyzwaniach. W ogóle poczekajmy chwilę. A, już nie mogę. Po grze zobaczymy, bo coś się w wyzwaniach pozmieniało jeszcze. Jakieś nowe zmiany są. Ale karnecik? Dużo fajnych skinów jest. Dużo fajnych kobitek takich jest w ciemnym stylu, więc na plus. Chociaż skiny klasycznie za ostatni level karnetu za setny jest do niczego, tak samo jak w poprzednim sezonie był do niczego. W poprzednim sezonie nawet go nie wbiłem do końca. O. Co tutaj się dzieje? Co to za gwiazdki są wszędzie? W sumie od tyłu tak dziwnie wygląda ten skin troszkę też. Lepiej chyba w kapturze będzie. Zobaczymy, jak ta mapa wygląda. O, tutaj jest po tym gościu. Elektrownia została. W sumie praktycznie wszystko zostało. Jakieś roboty latają. Lepki lasek nadal jest pod lodem.
W sumie żadnych zmian nie ma konkretnych takich. No jest ten Stenchu Skład, okej. Nie ma, bo to jest jakby przed tym. Przed wybuchem tego meteorytu, tak? No to tu mamy Stenchu Skład, to mamy nowe. Znaczy nowe, nowe stare w sumie. Coś nie mogę się ruszyć. I co, chcecie mi powiedzieć, że to jest jedyna nowa miejscówka? Znaczy nowa stara? No i coś się skopało, nie mogę się ruszać teraz nawet. <laughs> Dobra, ale w sumie nie było... Wystąpił błąd. I problemy jakieś jeszcze są. Dobra, przejrzymy, jak to wygląda. Jak to wygląda pod kątem wyzwań. Co oni tutaj pozmieniali? Wyjazd w trasę znowu. <laughs> Czyli tutaj mamy jakieś nowe wyzwania. Ciągnij poziomy w sezonie. Ej, tutaj będziemy odblokowywać jakieś rzeczy jeszcze. A nie, czy to po prostu jest... Aha, tutaj jest pokazany jakby karnet cały. No spoko. To ogólnie spoko. Karnet bojowy. Fajne bronie dla tego gościa. Mamy kilka meczy powygrywać. To akurat okej. Dobrze, że już nie ma tych Fortbite'ów. Punkt zerowe wyzwania. To też tak nie do końca. A gdzie są zadania w ogóle? Nie ma już takich typowych wyzwań? Trochę dziwne. Czy jest jakiś ten plac zabaw? Jest plac zabaw. Wbijemy na plac zabaw jeszcze i zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, chyba jednak nie wbijemy. Ogólnie powiem tak. Karnet wygląda ok. Ta babka będzie fajna, jak otrzymamy tą maskę taką już. Ten kaptur, o, w tym stage'u. To będzie spoko wyglądało, tak mi się wydaje. A co do innych skinów, ten też jest spoko po tym jakby ściągnięciu tej kurtki całej. Ten jest mega spoko skinek. Ta babeczka. Więc tutaj na plus. Tańce wszystkie są fajne. Tańce wszystkie są fajne. Ten jest w miarę ok, jak ściągnie maskę. Ten jest ładny skinek.
Ten jest ok w miarę bez tego Voyagera całego tej maski. A ten jest do niczego. Co do zmian na mapie. Lekki zawód, bo dodali tylko jedną nową miejscówkę, jakiś meteoryt spadający, nie? Więc tak, znaczy jedną nową, starą miejscówkę po prostu przywrócili to, co było kiedyś. A tak to nic się nie zmieniło, więc tak trochę Epic Games. No. Zobaczymy, jak to dalej będzie. I to by było na tyle. Taki przeglądzik karnetu, przeglądzik mapki, ale to takie mapki, że nawet się ruszać nie mogłem, bo jakieś problemy jeszcze mają z serwerami. I to by było na tyle. Jeśli materiał wam się podobał, strzelcie łapkę, subskrypcję, wbijajcie na mojego Twitcha, na którym codziennie jakieś streamki są w ogóle. A póki co ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Ale walnąłem jeszcze mikrofon.